Nie było mnie przez jakiś czas w obozie piratów, bo chciałem załatwić kilka spraw Khorinis, niby jak każdy chłop, ale głównie chciałem dorwać tego chuja Dextera. Powiedzmy, że dałem radę i wracam z powrotem do obozu, może tam będzie inaczej. Wracam więc do tego obozu i ku zdziwieniu coś było nie tak. Po pierwsze, większość tych idiotów, których targam jako moja załoga, leży sobie dupami do góry na plaży. Po drugie, gdy wchodziłem na schodach, zobaczyłem, że drzwi do mojej chaty są otwarte, jakby ktoś tam wszedł. Pytam się więc Francisa, czemu są one otwarte. A on tylko trzyma się za brzuch, jakby coś go bolało. Miałem to w dupie i go ignorowałem. Ważne było, kto tam siedzi i co szuka. Podszedłem do drzwi, no i zobaczyłem gościa z kucykiem i brodą. Tego samego, który pomógł mi przedostać się do miasta, bo dał mi wtedy ubranie jakiegoś wieśniaka. Nawet polubiłem go wtedy. Ale do rzeczy, widzę, że on mi grzebie wszędzie. Pytam go, co robisz w mojej chacie. Chcę coś powiedzieć, ale nie pozwala mu, chuj mnie strzela. Co tu się dzieje, se myślę. Mówię do niego, nie ma mnie parę dni, a każdy myśli, że może robić co chce. Dobrze, ale co tu się dzieje? W tym samym czasie mówię temu durniowi Francisowi, żeby wziął dupę z mojej ławki. Pewnie przez ten czas czuł się jak jakiś guru. Ta guru po chuju. Wracając do tego gościa z kucykiem, wymieniliśmy parę zdań. Wspomniał, że coś tam pracował dla obozu. Prawie się uśmiałem. A jeszcze bardziej jak mu dałem zadanie bojowe, które polegało na wybiciu bestii, które truły mi dupę. Pytał się, czy ma iść sam na te brzytwiaki. Powiedziałem mu, że może zabrać parę tych leniwych kutasów z plaży do pomocy, dodając, że powinni uczciwie popracować, a nie lenić. Zanim ruszył w drogę, dałem mu jeden z naszych pancerzy, żeby czuł się zajebiście jak pirat. Chociaż i tak mu to chuja dało, bo używał swojej poprzedniej zbroi. Nie ruszyło mnie to, byłem szczęśliwy, że ktoś w końcu robi pożytek dla mnie i dla obozu. Nie